It has shades of senselessness and confusion, of madness and dreams, like the lives in these people who no longer deluded. Coś tam, kurwa, nie wiem, nie widziałem, nie zdążyłem. Gra próbuje w brutalny sposób mi powiedzieć, że się spasłem. Tu mogę? Wreszcie, mogę, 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 mogę. Dobra. O kurwa! A może ten, sprint, co ty na to? Ty, Jewgenij, czy jak ja tam się kurwa nazywam? Sprintuj! Pomogę, wcisnę przycisk. A nie, nie mogę. O kurwa! A ty, a, a, a może wypierdalać na przykład możesz też coś? No coś tu łazi ewidentnie. O kurwa! A tu pływa coś, a nie łazi. Wyjebuj. Halo, halo. O, chyba nie. <laughs> Jak on pływa! No zapraszam cię, piękny kawalerze. A teraz czemu się to kurwa nie załamało? Aha, spoko! <laughs> Nara, frajerze. O kurwa, cześć piękna! A nie musisz! O ty chuju parchaty! Szczerze myślałem, że ta siekiera troszeczkę lepsza będzie. Na przykład będzie ich na hita zabierała, tak jak tamtego typa. Okazuje się, że no, no nie. Ja pierdolę, no kurwa! On jak podskoczy, to już kurwa nogę złamie. Trochę się rusz. Trochę się ruszył, mianowicie wiatrak go rozjebał. Siema. Nara. Wsutka ci... Się... A gdzie on poszedł? E, wrac... A, <laughs> gdzie jest Bobas? <laughs> Tu jest! To ja w takim razie już ogarniam, jak tutaj e, działa, jaka jest mechanika tej gry, jeżeli chodzi... O! O H P? No, nie ma kurwa chuja. Dobrze. No, typie, no ja jebie. Haha. Proszę bardzo, to burger drwala, skurwysynu. Wsiórka dostał, wsiórka dostał, halo! Haha, frajer. O kurwa, przeżył frajer. Dobra, dawaj tu, dawaj tu, dawaj tu. Haha. Dobra, jakaś następna kryjówka, tutaj będzie. O kurwa! Chuj w dupie będzie, a nie kryjówka. Jeszcze... Tak. Dobra. Zgaduję, że skoro tutaj mogę zejść... O kurwa, ja pierdolę! No chyba przez to nie przejdzie, co?
Nie wiem, ja jakoś... Yy... Aha, to jest jeszcze zamknięte. <laughs> O, siemano, piękny chuju. Ke? Co to za broń do drylowania dupska? Oglądaliście, kurwa, Eurotripa? <laughs> To ja mam bardzo brzydkie zastosowania dla tej broni.
Додому я просилася, а він мене все.
Zechcesz się może przedstawić? O kurwa, to co to? Co to za pierdala? To jest flara? O kurwa, ja myślałem, że to jest normalna broń. No przecież ja słyszę, że on tu zakurwia. <laughs> A na przykład spierdalaj stąd. Dobra, weźmy ciąg do góry, a ja idę się zaraz ogrzać gdzieś koniecznie. Chyba, że tu... O kurwa! Chyba, że tu. O! Ja pierdolę, no kurwa! Czy ja przedszkolakiem gram? Nawet przedszkolak by się z takiej odległości nie połamał. Teraz wejdź w tą drabinę, z łaski swojej, proszę ciebie. Kurwa! Mamy kolejną historię do poznania. Z rzeczy do podniesienia. A co tu się odkurwia? Co? Co do chuja? Od kiedy tu się Wolfenstein zrobił? Słuchaj, znowu spróbuję cię pogłaskać, ale... No i masz przejebane, jeżeli to coś idzie do mnie. A to coś na pewno idzie do mnie. Kurwa. Ilu wy... O kurwa, ta, Pepeszo, od razu, kurwa! Do Polaka strzelaj! Ła, kurwa, zapomniałem, że tu zimno. O kurwa, co to jest? Ty, to pierdolone szybito! Pierdolone szybito tutaj wyskoczyło. Najgorsze jest to, że skoro się tu pojawiają, to na pewno będę musiał z nimi walczyć prędzej czy później. Jest teraz tylko odczekiwanie na egzekucję, kurwa! Chyba prędzej! Chyba prędzej! Na hita mnie mają? O to się martwić nie musimy. Co już tu się kurwa dobija za szmaciarz? O! Dobra, wiem. Dobra, wiem i widzę. Zdrastwuj, ty chujku, a co chciał, gdzie? Gdzie? Oła, kurwa! Wcipę se włóż ten karabin i odpal. Dodatkowe punkty wyjścia. A po, dlaczego? A po czemu? Czemu tak? O, kurwa!
Proszę nie bić piniaty, ona ma być na urodziny. <laughs> E. A kurwa! Skąd ta łajza przylazła? Już mnie tak ta gra zakręciła, mam takiego mindfucka. Siema. O kurwa! Jednak nie! <laughs> Dobra. Kumam. Eee, to ja się może... O! O kurwa! O kurwa, idź tam, idź, leś, leś. Chujowy piesek, chujowy piesek! <coughs> Ojej, ja cię pierdolę. O! Pierdolone psy! Okej. Czy ja mogę? Nie, nie mogę. Mogę! Nie, nie mogę. O kurwa! Te? To zajebiście. Co tam kurwa znowu idzie? Chyba tamten skurwiel. Jebać cię. Jebać. Jebać ciebie i twoją matkę te... O! Tak! Tak, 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 tak. <laughs> O, jednak nie umiera. Odstrzelę ci te wszystkie kurwa łapy. Cfelu! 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 Nie! Nie, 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 nie. No kurwa, nie widzisz, że ja się healuję? O ty pizdo! Dobra, i teraz może. Kurwa, to o co tu chodzi w tej pierdolonej grze, już mam dosyć jej.